No i kolejna impreza ze statku. <clears throat> Ja w tym nie uczestniczyłem, w tym samolocie nie byłem, ale moi koledzy, którzy byli w tym samolocie, mi opowiadali. Mnie to aż się zdziwiłem, takie rzeczy się zdarzały. W dawnych czasach, jeszcze za komuny, to nasi rybacy mieli główne bazy w Montevideo i Buenos Aires, tam w tych okolicach. Tam łowili, koło Falklandów. No i oni wracali różnie, po pół roku zwykle około, tam to jeszcze pewnie dłużej, tam się, no zależy, jak tam te zmiany były, ale samolot był wyczarterowany, był polski i cały samolot był rybaków. Można powiedzieć pijanych rybaków. No bo oni to już totalnie byli zrelaksowani, tak? Wracają, cały samolot ich, tak? No to rządzą. No więc na początku, jak te samoloty latały, to były stewardesy. To stewardesy, oni szczypali w pupę i klepali te stewardesy po pupie, to one miały te pupy sine, jak wracały. Więc LOT stwierdził, dobrze, zrozumieliśmy, więcej stewardes nie wolno puszczać z rybakami pijanymi. A prawie wszyscy byli. No więc byli tylko stewardzi. Na loty te czarterowe, gdzie rybacy byli, wracali, tylko byli faceci. No to się skończyło ze szczypaniem i poklepywaniem po tyłkach. No ale rybacy są też inteligentni, wymyślili, że zrobią sztorm w samolocie. No więc lot jest długi, prawda? Z Montevideo, Buenos Aires te loty są, sporo się leci. No więc jak zrobić sztorm w samolocie? No więc chłopcy to wymyślili, jak to się robi. Oczywiście samolot jest na wysokości 10 tysięcy metrów, to trochę dużo, żeby spadł. Więc chłopaki robili tak. Prawo na burtę, taki wrzask był, prawo na burtę. I wtedy wszyscy przerzucają się na prawą, znaczy ci z lewej strony przechodzą na prawą stronę i samolot się tak przechyla. No i pilot kombinuje, żeby wyprostować, tak? No ciężko mu wyprostować, jak cały ciężar jest po jednej stronie. A potem krzyczą, no lewo na burtę i wszyscy przełażą na drugą stronę, więc tak, relaksują się chłopaki, bo jest wesoło, bo jest przechył poważny jak na statku i taki sobie robią sztorm w samolocie. No. A pilot się bawi, żeby wyprostować. No jest to oczywiście super niebezpieczna zabawa i nie należy tego robić, bo w dzisiejszych czasach no to by wszystkich pisali na czarną listę i już nikt nigdy by nie poleciał. No ale rybacy latali. <laughs> Takie pomysły. Sztorm w samolocie. Sugeruję nie robić. <laughs> Źle się skończy. W dzisiejszych czasach fatalny pomysł. No ale dawniej to przechodziło. Takie mieli rozrywki. Już pilot wiedział, że będzie sztorm w samolocie. Rybacy mu zrobią. Dobry Boże, Duchu Święty, oświeć mnie, żebyśmy durnot nie robili.
Ale samo życie, no. Każdy spotka pijaków gdzieś tam. Taki facet mówi, większość ludzi jest nienormalna, tylko niektórzy są normalni. Ja wybieram, zawsze wolę z tymi nienormalnymi, bo jest weselej. No, ja nie do końca. Dobry Boże, pobłogosław, dziękuję Ci za wszystko. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów Świętych. Dziękuję, że w takim samolocie nie musiałem być. Ojca i Syna, i Ducha Świętego.